Dzień dobry. Przyjęło się sądzić, że odpowiedzialność moralna wymaga alternatywnych możliwości działania. Zatem, jeśli mam być za coś moralnie odpowiedzialny, to musi być prawdą, że mogłem uczynić coś innego, niż faktycznie uczyniłem. Harry Frankfurt w swoim artykule zatytułowanym Alternatywne możliwości i odpowiedzialność moralna przedstawia przekonujący argument przeciwko temu poglądowi. Wprowadźmy na scenę dwóch protagonistów, Jonesa i Blacka. Black jest szczególnym rodzajem podmiotu. Po pierwsze, jest żywotnie zainteresowany w tym, aby Jones uczynił pewną konkretną, niemoralną rzecz, jakiś X. Po drugie, Black posiada wszelkie możliwości, aby sprawić, że Jones uczyni X. W szczególności może sformułować straszliwą i wiarygodną zarazem groźbę, wobec której Jones niechybnie skapituluje. Może bezpośrednio oddziałać na procesy neurofizjologiczne zachodzące w mózgu Jonesa i sprawić, że Jones postanowi uczynić X i uczyni X i tak dalej. Po trzecie, jeśli chodzi o Blacka, to woli on pozostać w cieniu, to znaczy woli nie interweniować, woli, aby Jones uczynił X z własnego popędu i z własnej woli. Po czwarte w końcu, Black posiada możliwość monitorowania stanów mentalnych Jonesa, zatem wie, czy Jones zamierza uczynić X, a także wie, czy Jonesowi uda się skutecznie przekuć swój zamiar w działanie. Wyobraźmy sobie teraz, że nieświadomy niczego Jones zastanawia się nad tym, co uczynić, czy uczynić X, w końcu postanawia uczynić X i czyni to, co postanowił. Black nie musi interweniować, nie musi wychodzić z cienia, nie musi podejmować żadnego działania. W końcu Jones czyni X z własnego popędu. Zasadnicze pytanie, jakie przed nami staje, to pytanie o to, czy w opisanych okolicznościach Jones jest odpowiedzialny za X. Wydaje się, że nie ma co do tego żadnych wątpliwości. To znaczy Jones jest w pełni odpowiedzialny za to, co zrobił. Jednak zauważmy, Jones działał w warunkach braku alternatywnych możliwości działania. Jones nie mógł uczynić czegoś innego niż X. Gdyby tylko chciał uczynić cokolwiek innego, zainterweniowałby Black i sprawił, że Jones i tak w końcu uczyniłby X. Zatem przykład Frankfurta wydaje się być przykładem, który konkluzywnie falsyfikuje zasadę, zgodnie z którą odpowiedzialność moralna wymaga alternatywnych możliwości działania. Jeśli argument ten kogoś z Państwa nie przekonuje, to proponowałbym zwrócić uwagę na różnicę, jaka zachodzi między sytuacją opisaną przez Frankfurta, a innymi rodzajami sytuacji. Wyobraźmy sobie na przykład, że Jones postanawia uczynić X, ale dowiaduje się o istnieniu Blacka. I wiedza ta wprawia go w takie przerażenie, że zupełnie zapomina o tym, co wcześniej był postanowił i chce uczynić X już tylko dlatego, żeby uniknąć interwencji Blacka.
Być może w tych okolicznościach chcielibyśmy zdjąć z Jonesa pewną odpowiedzialność, być może chcielibyśmy go od tej odpowiedzialności uwolnić. Tym bardziej w sytuacji, w której Jones planowałby wcześniej, to znaczy zanim dowiedział się o istnieniu Blacka, uczynić coś zupełnie innego, jakiś czyn, który nie byłby moralnie naganny. W tych okolicznościach, prawda, chcielibyśmy zwolnić najprawdopodobniej Jonesa z odpowiedzialności, gdyby ten był uczynił X tylko dlatego, że dowiedziałby się o istnieniu Blacka i z przerażenia chciałby za wszelką cenę uniknąć jego interwencji. Jednak te dwie opisane przeze mnie sytuacje są zupełnie różne od sytuacji, którą nakreślił nam Frankfurt. W sytuacji Frankfurta Jones działa w warunkach braku alternatywnych możliwości działania, ale nie działa z powodu braku alternatywnych możliwości działania. Black, prawda, niczego nie wnosi przyczynowo do zachowania Jonesa, w żaden przyczynowy sposób nie wpływa na to, co czyni Jones. Inaczej w tych dwóch przypadkach, w których byśmy byli skłonni zdjąć z Jonesa przynajmniej część odpowiedzialności. Wobec konkluzji, zgodnie z którą Jones w oryginalnej sytuacji Frankfurta jest w pełni odpowiedzialny za X, można byłoby wysunąć obiekcję, zgodnie z którą konkluzja ta jest fałszywa, gdyż przynajmniej część odpowiedzialności spoczywa tutaj na Blacku. Zauważmy od razu, że nieważne, czy tak jest, czy nie, to znaczy nieważne, czy część odpowiedzialności spoczywa na Blacku, czy nie. Ważne jest, że nadal pełną odpowiedzialność za X ponosi Jones. Odpowiedzialność bowiem może być odpowiedzialnością pełną, nie będąc wyłączną. A zatem nawet jeśli uznamy, że Jones nie jest wyłącznie odpowiedzialny za X, to z pewnością jest w pełni odpowiedzialny za X.